No cześć, cześć, witajcie. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na kanale z nietypowej mapeczki, myślę i z nietypowego projektu. Moi drodzy, czy poznajecie tę mapeczkę może? Czy jest ona jakoś podobna do jakiegoś mojego filmu innego? Czy może do jakiejś innej gry? No właśnie, słuchajcie. Dzisiaj zagramy sobie w Minecraft Dungeons na Javie. Dokładnie tak, ale z małą, lekką zmianą. Spójrzcie tylko na tych villagerów, czy coś jest z nimi nie tak? No tak, villagerzy zawsze są jacyś nie tacy, ale ruszają oczami i źrenicami. Zwróćcie uwagę, ten się na mnie gapi na przykład. Siema, śledzisz mnie oczami? <laughs> Haha, no właśnie. Słuchajcie, dzisiaj mam zainstalowanego specjalnego datapacka. W sumie to resource packa, którego możecie uruchomić z Minecraft Optifine i słuchajcie, ten resource pack dodaje bardzo fajne animacje dla mobków. Dokładnie takie, jakie występują w Minecraft Dungeons, więc słuchajcie, razem z Raidim tutaj odwzorowaliśmy Minecraft Dungeons na Javie i to słuchajcie w taki myślę bardzo fajny sposób, ponieważ możemy sobie całą mapeczkę przejść, będziemy mieli przeciwników, potworów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No dobrze, chyba możemy zacząć, przepraszam bardzo wieśniaczki tutaj mamy jakieś zapasy, oczywiście mamy stack cały rybek, więc weźmiemy, bo na pewno nam się przydadzą. I co by nie było za łatwo, to słuchajcie, weźmiemy sobie na hardzie, przejdziemy tę mapę. Ha! Ciekawe ile razy zginę, na bank zginę i to nie raz, aczkolwiek roksu koksu i do przodu, nie? Dobra, słuchajcie, tutaj mamy secik. Myślę, że nie będę zakładał główki, bo moja główka jest najlepsza. Proszę bardzo, główka noba wymiata. Więc tak, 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 a główkę sobie wyrzucimy, bo nie potrzebujemy. No i wszędzie są tutaj jeszcze te bloczki granicy. Specjalnie tutaj Rajdi dodał, żeby nie wypadł poza mapę. No dobra, słuchajcie, bierzemy sobie kurczaczka, nie potrzebujemy chyba aż tyle. Potion of Healing, Potion of Regeneration. Pufferfisha, ja mogę wszamać pufferfisha? Czekajcie, jedliście kiedyś pufferfisha w Minecrafcie? Aha, dobra, czyli mogę wszamać, albo w sumie i nie mogę wszamać, ale dobra. Pędzimy do naprzód. Jezus Maria, przestań mi kręcić się tutaj w głowie. Co tutaj się dzieje? Noc, dzień, noc, dzień, OMG. No nic, słuchajcie, tak czy inaczej, przekonamy się, jak ta mapeczka wygląda, bo jeszcze w nią nie grałem. Rajdi mi tutaj wszystko przygotował i jestem naprawdę bardzo ciekawy. Tym razem możemy tutaj wejść. A, to jest nawiązanie do odcinka, że narzekałem, że nie można wchodzić do domków, słuchajcie. No i rzeczywiście, to jest duży minus tak naprawdę Minecraft Dungeons, że nie możemy wchodzić do jakichś domków. No już, przestań mnie bić, przestań mnie bić, pufferfishu. Mogę tu zeskoczyć? Mogę tu zeskoczyć, ale nie chcę, bo my chyba już stąd nie wyszedł w takim razie. Dobra, pozwiedzamy sobie troszeczkę tę mapeczkę, bo fajnie zobaczyć Minecraft Dungeons z troszeczkę innej perspektywy, w trójwymiarze. Ile to jeszcze ten poison będzie? O, kolejny pufferfish. Widzę, że ktoś tutaj chce, żebym bardzo mocno je jadł. To jest pufferfish. Dziękuję za tą informację, jest niezwykle cenna. Pewnie jesteście ciekawi, jak te animacje wyglądają, bo jak na razie widzieliśmy tylko wieśniaka, ale słuchajcie, spokojnie.
Zaraz zobaczymy, już wypiłem potkę na regenerację, zanim zaczęła się walka. I to jeszcze na hardzie. Oj, Roxy, coś czuję, że tutaj zginiesz dzisiaj naprawdę wiele razy. Ale z tego co wiem, są checkpointy. O, proszę bardzo, mamy naszych pierwszych przeciwników i zwróćcie uwagę na to, że one się poruszają, jakoś chociaż tak pokracznie idą bokiem, aczkolwiek te animacje wyglądają naprawdę spoko. Więc jeśli chcielibyście zainstalować sobie takiego resource packa do Minecrafta, nie instalując żadnych innych modów, to proszę bardzo, będziecie mieli okazję. A to jest naprawdę spoko rzecz, że tak naprawdę na zwykłym Minecrafcie, no nie vanilla co prawda, bo potrzebujecie Optifine'a, macie inne animacje w grze, więc kurczę, spoko sprawa. Ta mapeczka naprawdę jest fajnie odwzorowana. Ta mapeczka nie jest budowana od samego początku, my pobraliśmy to z Planet Minecraft, więc będziecie mieli, ale fajny bloczek, więc będziecie mieli źródło do tej strony, będziecie mogli pobrać sobie tę mapeczkę, aczkolwiek tutaj dodaliśmy właśnie tych przeciwników, którzy się tutaj respią. Dzień dobry, mili państwo, cóż to za impreza? Ej, to już jest trudne, to jak ja zajdę dalej? Czekajcie, muszę się najeść. Muszę zjeść chickena. Hono tutaj. Hono tutaj. Hono tutaj. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Ja tu umrę na bank. Trzeba było... O Jezusie, no serio? Ale dobrze, zobaczcie, tutaj na szczęście jest spawn point. Więc pierwsza śmierć zaliczona. Spoko, spoko, ale te zombiaki biją jakoś z dalszej odległości. Kiedyś zdecydowanie były te zombiaki łatwiejsze. No ale Roxu nie ma się co dziwić, jak przez rok nie grałeś w Minecrafta. Może były jakieś update'y. No dobra, ze szkieletami to dopiero będzie, słuchajcie, niezła imprezka. Wow, tu chyba nie mogliśmy wejść w Minecraft Dungeons. W ogóle w wielu miejsc. Oj, tutaj też nie możemy. Pięknie odwzorowana mapa. W wiele miejsc nie mogliśmy wejść w Minecraft Dungeons, co mnie nieco zaskoczyło na samym początku. Ale gierka tak czy inaczej okazała się fajna. Chociaż mam wrażenie, że troszeczkę monotonna, ale ładne słoneczko. Strzały. I tutaj też były strzały na tym moście. Idealnie, pięknie, wspaniale. Dzień dobry, pusto, nikogo nie ma? Dobrze. Tutaj do tej latarni też nie mogliśmy wejść. Jestem ciekaw, czy tutaj będzie jakiś easter egg. Czekajcie, zaraz zobaczymy. Na pewno tu możemy wejść, przecież są normalne drzwi. Aczkolwiek puste skrzynki, a szkoda. Coś mogłoby tutaj być, nie? Przy okazji. No dobra, no dobra, mapeczka fajna, tam się coś woda baguje. Idziemy dalej. Zobaczymy, czy będzie tutaj ten boss z Minecraft Dungeons. Wydaje mi się, że nie, bo jest to tylko datapack, który dodaje te animacje, ale szczerze mówiąc, nie wiedziałem, że resource pack, cały czas mówię datapack, siema. Szkielet też powinien mieć inne animacje i chyba ma inne animacje, ale powiem wam, że ciężko jest mi to dostrzec jakoś, więc możecie to sami sprawdzić na tym filmie. Możecie napisać, czy szkielet jest inny, czy nie. Siemaczko, siemanko zombie.
Co tam słychać, kolego? A, dobra, elegancko. Po prostu dawno nie grałem w Minecraft PvE mapeczkę. Siemanko, szkieleciku. No co, nie trafisz mnie, albo i mnie trafisz. Dobra, to ja ciebie też trafię. Ej, no ty. Idźże stąd. I tutaj też był szkielet. To jest właśnie fajne. Tylko że nie mogę zebrać teraz tego, co wydropił, nie? Nie mogę? Nie mogę? Nie wiem, po co zbieram też te emeraldy. Wiem, że oczywiście w Minecraft Dungeons moby dropiły emeraldy, a owce dropiły jabłka. Aczkolwiek nie jestem pewien, czy będę mógł je gdzieś wydać. Siemanko. O, patrzcie na tego typka, nie? Dobrze, ziomek. Piękny resp. O Jezus, czekajcie, ja muszę chyba łuk wziąć. Minecraft Dungeons też było tak, że lepiej się walczyło z łukiem. Ale spoko, spoko, na razie pierwsza śmierć, nie jest tak źle. <laughs> Dobra, czekajcie, trzeba ich tak. Trzeba ich tak zatłuc. Dobra, dobra, dobra. Idźże stąd. <laughs> Pięknie, dobrze, elegancko. No ładna mapeczka, powiem wam szczerze. Ładna mapeczka, ale z tej perspektywy wygląda to zupełnie inaczej. Później sobie troszeczkę polatamy i zobaczymy, jak to wygląda z góry. Ale mimo wszystko to wygląda naprawdę fajnie. No i są też nowe teksturki w tej mapeczce, którą widzieliście chociażby tam na początku, co się podniecałem nowym bloczkiem. Okej. O nie, oj, o patrzcie na tych. Ci są naprawdę świetni, nie? Oni są zrobieni najlepiej. Jakby takie animacje były w Minecrafcie, to by wyglądało to 100 razy lepiej. Ja chyba padnę, nie? Jak teraz mnie uderzy. No co to było, przepraszam bardzo? Co to miało być? Typie. Przecież niemożliwe było. Ty miałeś laga jakiegoś. OMG. Dobra, trzeba go dotłuc. No ale tak, pillagerzy mają najlepsze animacje ze wszystkich z tego, co widziałem. No i jeszcze jest jedna bardzo fajna animacja. Zapomniałem chyba o jednym mobie, który się tutaj pojawi, czyli ten, co na najazdach jest, ten duży, taka to świnia taka. Ja nie wiem, jak go się <laughs> nazywa, szczerze mówiąc, ale doskonale wiecie, o czym mówię. O, no proszę bardzo. Przecież ja tego potrzebowałem właśnie. No dziękuję bardzo. Potion of Healing, zapominam cały czas o nim. Potion of Pufferfishom podziękuję, ale to mi się przyda. Człowieku, przecież teraz to ja będę wymiatał. Co ja mam tutaj? Healing, a jest jakiś instant? To jest instant. Dobra, to jest instant, to jest regeneracja. Git, teraz nic mnie nie powstrzyma, słuchajcie. No, ale coś czuję, że tutaj szykuje się coś dużego. Właśnie ten świniak pewnie gdzieś tutaj będzie. Dobry. A, tu będzie jakaś walka z bossem. Pamiętacie, w Minecraft Dungeons tam się zrespił ten czarnoksiężnik, czy jak on tam miał. No dobra, dobra. Ale mapeczka odwzorowana super. Jestem ciekaw w sumie, czy mapa do Minecraft Dungeons była budowana w Minecrafcie. Jak myślicie? Tak się wydaje, nie? Z drugiej strony byłoby to dużo łatwiejsze, żeby zbudować najpierw mapę w Minecrafcie, a później ją przenieść tak do gry. Okej, czekajcie, coś tu będzie się działo. O, jest już. Gdzie się łasuje? Gdzie jesteś? Zajdziesz mi od tyłu? Jesteś tutaj. Nawet dwóch was jest.
Ho! Z tym mieczykiem to będzie panie pikuś. Ile on ma damage'a? 8 damage'a. Nieźle, nieźle. To chyba diamentowy ma 7, nie? Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Okej. Dobra, tutaj. Tu jest jakaś dźwignia. O! O, siemanko. Ale żeście się skitrali tutaj z boczku mi. Czekajcie, czy będę miał ich na hita z tego? Nie będę miał. Co one takie mocne? Mocniejsze niż pillagery są. Dobra, ale teraz nie otrzymuję tyle obrażeń przynajmniej. <laughs> Dobra, okej. Napiszcie też, jak się wam podobał Minecraft Dungeons, czy przeszliście tę grę, czy nie, bo ja tylko dwa etapy tak naprawdę przeszedłem, czyli Wybrzeże Kałamarnic, na którym właśnie jesteśmy, oraz Creeperowy Las. Siemanko! Coś się źle zrespiłeś, kolego. No już, do widzenia. Dziękuję ślicznie. A, jeszcze ty. Coś tu jest? Nie, tu nic nie ma. O, właśnie. Tam chcę pójść. Do tej skrzynki, która była niedostępna w Minecraft Dungeons. Zobaczymy. A, tu jest mostek nawet jakiś. Siemanko. Cześć, kolego. Wiecie, że nigdy nie miałem tego mieczyka na survivalu? Nigdy. Dobra. Łuk z nieskończonymi strzałami. Bardzo, bardzo fajnie. Spectral Arrow. To są te, które chyba podświetlają nam, nie? A czekajcie, jestem ciekaw, które się załączą od razu. <gasps> To nie mają Infinity. No tak. Przecież tylko te strzały mają Infinity. Ej, dobra, dobra, dobra. Mogę je zabrać, te Spectral teraz? Mogę. Dobra, w porządku. Pewnie się dziwicie, że ja tak pytam, czy mogę zabrać Spectral Arrowy z powrotem, ale... No powiem wam, że ja musiałbym się <laughs> naprawdę mocno podszkolić w Minecrafta. Kurczę, właśnie tym survivalem, bo tak zacząłem sobie to Roxu Koksu, ale jeszcze nie doszedłem do takiego poziomu, żeby mieć takie rzeczy jak te specjalne strzały. Te Spectral Arrow chyba powinny Wow! Nederytowe, też tego nie miałem nigdy, kurde. Poproszę bardzo, ja muszę z siebie zobaczyć, jak ja w tym wyglądam i coś tutaj na pewno będzie dużego. Więc czekajcie, bierzemy sobie tarczę, dziękuję ślicznie. Buciki, tak, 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 tak. Możesz tutaj, fajna to zbrojka jest. Patrzcie, ten skin noba trochę nie pasuje do niej, aczkolwiek, ej, ta zbroja jest naprawdę fajna, epicka. No powiem wam, że chyba najlepiej wyglądająca zbroja w Minecrafcie, mi się wydaje, ze wszystkich. Netherite Sword, dobra, to mamy. Weźmy sobie jeszcze jabłuszka, bo tutaj na pewno będzie coś dużego. Podejrzewam, że właśnie będzie ten cały świniak. Właśnie, tak? Ciekawe, jak on się nazywa swoją drogą. <laughs> Aj, Roxu, Roxu, chodź tu. Okej, o idzie, idzie, kurde. I patrzcie, jaką ma fajną animację. No to wygląda super. Ożeż ty, co? Większość HP mi zjadł? Przecież to niemożliwe jest. Co? Nie, wait. Weźmy sobie Golden Apple i zobaczmy, czy ze złotym... Ej, nie zjadłem go, kurde. Nie zjadłem go! Zjadłem go! Co to za lagi są w tym Minecrafcie? Dobra, hono tutaj, cwaniaku. Hono tutaj, cwaniaku. Teraz padniesz.
Jest, kurde, jesteś, jesteś, dobra, fajniutko. A ty co, w ogóle mnie nie atakujesz? Nie, atakujesz mnie jednak. Dobra, chodź no tu. Dobrze, mamy wszystkich, słuchajcie. Nie no, z tymi złotymi jabłuszkami to był pikuś akurat. Ale z drugiej strony wygląda to naprawdę fajnie. Słuchajcie, przeszedłem Minecraft Dungeons, mapeczkę Wybrzeże Kałamarnic w Minecrafcie na Javie. No widzicie, można, można. I wydaje mi się, że to już jest koniec mapy, chyba. Czekajcie, zaraz dojdziemy. Co to za miejsce? Takie rzeczy były w Minecraft Dungeons? Nie kojarzę tego. I tutaj wydaje mi się, że jest finito. Dobra, jeszcze ostatnie zombiaczki. Ten szkielet chyba nawet mi obrażeń nie zadał, mi się wydaje. Czekajcie. Bo tak strzela do mnie i nic się nie dzieje. Nie no dobra, zabiera mi pół serduszka. Nie, patrzcie. Dopiero druga strzała mi coś zabiera. Spoko. Okej, szkieleciku. Wydaje mi się, że szkielety powinny mieć jakąś inną animację, ale jednak chyba nie mają. Nie? Wydaje mi się, że powinny jakoś inaczej strzelać. Ale może nie wszystkie po prostu animacje są też dodane do tej paczuszki. No dobrze, słuchajcie, przeszliśmy naszą mapeczkę i tutaj proszę bardzo, możemy uwolnić pillagerów. Udało ci się pokonać wrogów. Brawo. <laughs> Dobra, nie będę was tłuc. Cóż mogę powiedzieć? Słuchajcie, bardzo fajna mapeczka. Dzięki Rajdi za przerobienie tego, tak żebym mógł sobie przejść tak naprawdę tę mapeczkę na survivalu. Ej, teraz wyjdę na głupka, jak okaże się, że żadnych nowych bloków nie ma tak naprawdę w tej mapie. Bo ten bloczek, co widziałem, wydawał mi się jakiś nowy. Chyba że ja go po prostu wcześniej nie widziałem, a była jakaś aktualizacja tajna w Minecrafcie. Nie wiem, ciężko powiedzieć, ale możemy sobie jeszcze pozwiedzać troszeczkę z lotu ptaka chyba tę mapeczkę. Game Mode Creative. Ajajaj. Jak to wygląda? Czy to wygląda jak Minecraft Dungeons? No powiem wam szczerze, chciałbym teraz przygotować jakiegoś screena, który po prostu pokazuje, jak to wygląda z Minecraft Dungeons i pokazać wam różnicę. Ale wydaje mi się, że naprawdę, naprawdę to jest bardzo podobne. Czy blok do bloku? Zapewne nie, bo byłaby to naprawdę bardzo trudna praca, żeby to wszystko przygotować, ale ten budynek wygląda fajnie. No. Więc słuchajcie, troszeczkę inny odcinek. Przeszliśmy sobie Minecraft Dungeons na Javie i mam nadzieję, że się wam podobał. Jeśli chodzi, słuchajcie, o ten resource pack, to nazywa się on Fresh Animations i to jest beta, wersja beta 1.2, więc niestety nie wszystkie animacje tutaj się znajdują, ale mogę wam pokazać różnicę. Na przykład weźmy sobie zombiaka i weźmy sobie jeszcze pillagera. Jak to wszystko wygląda. Ciach, dziękuję bardzo. Pyk, pyk, Zobaczcie, jak on stoi w ogóle. No nie? Dobra, zombie będzie się palił. Ale no sami zresztą wiecie, jak pillagerzy poruszają się i chodzą normalnie, więc różnica jest ogromna. Różnica jest ogromna i wygląda to naprawdę dobrze. Jeszcze te źrenice, które się ruszają, wyglądają naprawdę spoko. Więc jeśli chcecie, możecie pobrać, zainstalować. Wszystko znajduje się w opisie. Zapraszam gorąco. A ja muszę teraz zobaczyć, jak się nazywa ta bestia cała. Pillager? Na pewno nie. Na pewno się nie nazywa Pillager. Jak ono się nazywa? To jest zagwozdka dla Roxa dzisiaj. W takim razie trzeba to luknąć i sprawdzić. Gdzieś na końcu będzie pewnie. Czekajcie. Zombie Villager? Nie, nie, nie. Na pewno nie Zoglin. Ale czekajcie, chcę zobaczyć Zoglina. Zoglin to jest... Zogliny. A, ja pamiętam, jak przedstawiałem wam... jak to się nazywa? Snapshota. Ale one się w ogóle jeszcze nie ruszały. Były takie pokraczne i w sumie powiem wam, że nadal są pokraczne. Jakieś takie. Tak po prostu ślizgają się po tej ziemi. Wygląda to naprawdę śmiesznie. Ja nie rozumiem, dlaczego zrobienie animacji jakichś porządniejszych w Minecrafcie jest tak trudne dla twórców. Spawn. Weźmy jeszcze, zobaczmy. Gdzie one mogą być? Spider, na pewno nie to, na pewno nie to, na pewno nie to, na pewno nie to. Na pewno nie to. To jest, okej, dobra. Ravager? Zravager. O, Ravager. <laughs> Ravager. Dzień dobry, Ravager. No ten się rusza naprawdę spoko. No i zobaczcie, tak pająki chociaż mogłyby się ruszać tymi stópkami, nie? No, niestety nie ma animacji do innych potworków, takich jak właśnie pająki, endermany, aczkolwiek wydaje mi się, że twórca będzie rozwijał tego resource packa, więc kto wie, może jak już teraz zajrzycie na stronę twórcy, to będzie miał już zaktualizowaną wersję. No dobrze, słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie. Roxu Nob żegna się z wami. Zginąłem tylko chyba ze 3 razy, więc wow, na hardzie, aczkolwiek zobaczcie, no miałem tutaj wyposażenie naprawdę wspaniałe, więc nie dziwię się w sumie, że tylko 3 razy zginąłem. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym filmiku na kanale. Cześć, wszystkie linki znajdziecie w opisie. Do następnego.